Cześć, witajcie w Pitbike TV News. Dzisiaj jest ze mną Łukasz, a jak Łukasz to nowe, fantastyczne wiadomości ze świata pitbike'ów. Jak idą przygotowania do sezonu 2020 na asfalcie?
No wiesz co, no pełną parą. Przede wszystkim już powoli krystalizuje się harmonogram. No chcielibyśmy, aby ten rok no, też był jakoś wyjątkowy. Dwie dwudziestki fajnie brzmią i myślę, że to będzie dobry rok do tego, aby rozpocząć przygodę z Mistrzostwami Polski. No mam nadzieję, że oczywiście to jest projekt, jeszcze czekamy na taką ostateczną decyzję władz PZMOT-u, ale no wszystko idzie naprawdę w dobrą stronę. Osoby są zarządzające dyscypliną przychylne i widać też, że zadowolone z rozwoju dyscypliny. Także mamy nadzieję, że rok 2020, gdzieś pod koniec wakacji, może na początku zaraz września, że to będą Mistrzostwa Polski i będziemy mieli pierwszych takich no, małych i większych mistrzów Polski.
Jeżeli Mistrzostwa Polski, to i hymn Polski.
No tak, no ci powiem szczerze, że nie mogę się doczekać tej chwili, no bo to jednak naprawdę wyjątkowy taki moment i mam nadzieję, że to już w tym roku w pitbike'ach się stanie, że usłyszymy podczas zawodów hymn, bo zawodnicy są naprawdę na to już gotowi. Poziom jest fantastyczny, wszyscy ciężko pracują, także myślę, że należy się już posłuchać mazurek na koniec dnia wyścigowego.
Trzymamy zatem kciuki, żeby te mistrzostwa się jak najbardziej odbyły w 2020 roku i powiedz nam, jakie inne zawody w 2020 roku będą?
No tak, bardzo chcielibyśmy zwrócić do tej formuły endurance'a. W zeszłym roku był taki próbne podejście, które okazało się nieudanym, aczkolwiek dużo ciekawych informacji do nas wróciło. No przede wszystkim to, że jednak pitbikerzy nie chcą za bardzo zdecydować się, którego pitbike'a tego dnia przysłowiowo skatować.
Aha.
Więc raczej odejdziemy od formuły, że jeden motocykl, tylko każdy zawodnik z motocyklem na zasadzie opaski, przekazywania. To też pozwoli bezpieczniej przeprowadzać te zawody, no bo jednak tory kartingowe nie są przygotowane do tego, żeby gdzieś tam tankować paliwo, zawodnicy wjeżdżaliby szybko do tych parkingów, także mam nadzieję, że na początku kwietnia rozpoczniemy tymi zawodami, że uda się ściągnąć kilka gwiazd i z motorsportu, ale także z pozostałych fajnych dziedzin życia Polaków, no i gro pitbikerów. Do tego wszystkiego oczywiście Puchar Polski. Chcielibyśmy, aby były 4 rundy i Mistrzostwa Polski, także 6 rund, myślę, fajnie rozłożonych. To da nam jedną rundę średnio w miesiącu i to będzie takie optymalne rozwiązanie.
Przybywa coraz więcej młodych riderów, również dziewczyn. W naszych programach wspominaliśmy, opowiadaliśmy o takich dziewczynkach. Czy dla nich przygotowaliście jakiś specjalny puchar?
Wiesz co, no rozmawiamy z PZMOT-em, jest taka propozycja która wydaje się także być spójna i na najlepszej drodze, żeby się to stało, aby dziewczynki miały osobną klasyfikację Pucharu Polski. No, jest już kilka tych dziewczynek, mamy nadzieję, że nowy rok przyniesie nowe kobiety do motorsportu.
I jeżdżą coraz szybciej.
No dokładnie, to jest chyba najlepszy powód do tego, żeby spróbować zrobić im już taką klasyfikację. Także mam nadzieję, że te wszystkie propozycje, o których w tą zimę rozmawiamy, zostaną zalegalizowane i już będziemy mogli z tego się cieszyć za 4-5 miesięcy.
Wszystkie fanki pitbike'ów na pewno się ucieszą. Zachęcamy do brania udziału w zawodach, do zainteresowania się pitbike'ami, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Ja dziękuję Łukaszowi za to, że przyszedł, opowiedział nam o tych fantastycznie ciekawych rzeczach i do zobaczenia w następnym odcinku Pitbike TV News.
Do zobaczenia.